W końcu, powiem tak, w końcu mogę to powiedzieć, że witam was w pierwszym vlogu na moim kanale. Miałem w planie nagrać żniwa, nie udało się. Chciałem nagrać nasiewy, też się niestety nie udało. Na orki pod oziminy też chciałem nagrać, też się niestety nie udało. Bo wyszły perypetie z kartą w zasadzie. Nie nagrało mi się nic z materiału z tego. Ale teraz na orki na zimę, znaczy no pod, pod sorgo orzemy tutaj. Hektar sześćdziesiąt działka. Piachy, no co mogę powiedzieć, piachy tutaj, piąta, szósta klasa w zasadzie na tej działce. Yy, chcemy spróbować tutaj sorgiem. To jest, no, uprawa w zasadzie taka i ekologiczna, i ekonomiczna pod tym względem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli się uda, wyda to jakiś tam sensowny plon, no to w przyszłym roku obsiewamy e, ponad dwa hektary tym. A może nawet i więcej, zobaczymy, bo mam w planach w maju, znaczy no, na wiosną już, coś wziąć w dzierżawę, może się uda. Plan jest na sześć hektarów. Jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli, no to e, jesienią już będę miał piętnaście hektarów na gospodarstwie. Więc to już jest dla mnie spoko osiągnięcie, jeśli to się uda, bo no sześć hektarów wziąć w sezon to jest dość fajna ilość. Przynajmniej dla mnie to będzie dobre osiągnięcie na początek. Też e, rozwój kanału tutaj, także jeśli e, jeśli wam się podoba, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał oczywiście, bo jakiegoś specjału może nie planuję na te pięćset czy na tysiąc subów, ale będzie fajnie, jak wbijecie. Będę się cieszył, bo mi się spoko robi, spoko mi się nagrywa, montuje te filmy, więc... No i myślę, że vlogi już, znaczy no wiadomo, filmy pod muzykę dalej będę robił, ale gdzieś te vlogi myślę, że e, będą się również pojawiać, bo no zawsze dłuższe filmy, zawsze można coś e, pogadać, informacje jakieś, coś tamtego, także powinno być git. E, o, w sumie tyle, co chciałem powiedzieć. Orem, nie wiem na ile centymetrów, nie patrzę na to. No, żyje ładnie, także będę musiał chyba odletkać, bo mi się na tej ostatniej skibie zapchało pomiędzy odkładnią a tym, a nożem, także Trochę się zapycha w ogóle. O kurde.
Odporność i zdrowe kości dzięki witaminie D, żebyście mogli bawić się cały dzień.
Najgorzej.
Postaw siebie w centrum. Suplement diety Centrum.
Akurat jak zacząłem nagrywać, to się musiało zapchać. To już w sumie drugi raz na tej działce. Tylko że to było wtedy na początku, jak się pierwszy raz zapchało.
Na przykład energooszczędna zmywarka Bosch. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Teraz tego nie...
Teraz za jedyne tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej o sześćset złotych. Black Week w Media Expert.
Najgorsze co może być. Jak się właśnie tak zapcha.
Proszę, Plenopłyn Zatoki Hot. Zawiera składniki
No może jakoś... Dobra, poszło.
w tym
I nawet prosto wyszła ta bruza, także nie ma tragedii. Ogólnie stanowisko tutaj będzie po życie. No i też to sorgo tak... Yy, może jakoś nie zajebiście pod względem wodozmianu, chociaż zawsze to jakaś, jakieś urozmaicenie. Ale można będzie stosować międzyplon przy okazji. Bo sorgo sieje się późno, bo w maju, więc tak mniej więcej jak kukurydzę, a zbiera w październiku. Po, początek października chyba, tak mi się wydaje, także kombajn też swój jest, więc może się w takie rzeczy bawić. Gorzej jakby swojego kombajnu nie było, to już by był problem z wykoszeniem. Ale teraz bizon jest, także rekord, więc można się bawić.
Super rabaty oraz dostawa w trzy dni. Szczegóły w trzystu salonach oraz na w w w kropka podzio kropka p l.
Marian, a jak kupować sprytnie i tanio?
Dobra, obracamy.
Jak, jak, Barbara? Przecież to dziecinnie proste.
Też jest pro problem taki, że...
Z aplikacją Media Expert mamy super ceny i promki na Black Weeks na przykład.
O, to ja sobie też zainstaluję.
Kurde, muszę to przestawić, bo się blokuje na tym. Eee, na tej okładni ostatniej.
Podaje syrop Lipomal. Lipomal wspomaga w stanach
Żeby płotu nie przestawić sąsiadowi.
Stosując lek Lipomal, mama nie dopuszcza, aby gorączka urosła i rozwinęła się infekcja.
Z naprzeciwka.
Syrop dziewięćdziesiąt siedem miligramów na pięć mililitrów. Wyciąg suchy z lipy. Na posiew w stanach gorączkowych. Aflofarm. To jest lek.
I hydrantu przy okazji.
Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne.
Tu jest takowy.
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
No już za połową myślę, że jestem, także w miarę git.
Jest siedemnasta trzydzieści, wiadomości Radia Z, Lucyna Płużyczka.
A, miałem ten odetkać. Żeby przestawił, on się przestawił ten.
Początek najnowszy sondaż poparcia dla partii politycznych. Gdyby wybory do parlamentu były u nas
Tak to wygląda.
No. Można jechać dalej. No już nawet za połową jestem, także nie ma tragedii. Zacząłem gdzieś po, ja wiem,
Przygotować się na możliwe konflikty w przyszłości, natomiast brak zdecydowanych działań Europy wobec rosyjskiej inwazji pokazuje jej słabnącą pozycję na arenie.
po szesnastej było? Coś, coś takiego. Także jest godzina coś po szesnastej, dwadzieścia po szesnastej chyba było. Także godzinę już, no ponad można powiedzieć godzinę. Oram tutaj. Także w sumie jedna, no druga największa działka można powiedzieć, bo największą no to mamy teraz yy, tam gdzie jest rzepak, tam jest gdzieś teraz hektar osiemdziesiąt. Na mapach pokazuje dwa hektary, ale trochę odeszło, bo yy, pod budowę tam, także tak hektar, hektar siedemdziesiąt pięć, hektar osiemdziesiąt gdzieś tak liczymy tam. Tam też, tak też pokazał yy, ten licznik od hektarów siewnika. Znaczy komputer od siewnika, o, tak powiem. Tam więc, no coś takiego myślę, że tam powinno być. No nie jest źle, nie wyszło najgorzej. Agregatem się przeciągnie i powinno być git. A zwłaszcza, że to, o, to już mi się nawet wcześniej musiało wpaść, także ogólnie co do przyszłości też myślę nad zakupem ciągnika stukonnego, ale to już, już mówię, to już jest yy, daleka przyszłość, bo to dwadzieścia pięć hektarów bym musiał mieć, żeby ciągnik kupić. Żeby on po prostu się odpłacał. Massey, znaczy do pomocy do Masseya głównie, żeby był. Też taki stukonny. Yy, już mam nawet w głowie, co bym mógł kupić. Też czerwony, także... Ale marka inna. No i co ten, to sześć cylindrów. Tu w Masseyu są cztery, tam już było sześć, także delikatna różnica pod tym względem. No i też pod względem wyposażenia, no to tutaj Massey na pewno by wygrywał, bo już jest skrzynia Dyna czwórka w nim. Chociaż, no nie no, też pod względem licząc byłby z podobnie, podobnego okresu czasu, bo Massey jest dziewięć siedem rok, tamten, tamtego bym kupił, nie wiem, maksymalnie dziewięć trzy, dziewięć pięć, może rok, także, bo do tego czasu one wychodziły. Także, no już starszy trochę ciągnik, ale czytałem trochę o nich opinii, też się ludzi pytałem, to naprawdę, no niezniszczalne ciągniki.
Bo no spisują się, dają radę sobie na gospodarstwach wielu, jak i w Polsce, tak i za granicą. Więc myślę, że będzie to dobry wybór. Tylko że ten silnik, że czterogarowy, no stukonny idzie kupić, ale... Znaczy sześciogarowy, ale kupić nie czterogarowy stukonny. Pod, pod względem spalania może być, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie. Też chciałbym w przyszłości w bezorkę wejść na tych, no przynajmniej na tych piachach. To będzie zawsze, no myślę, że powinno być lepiej pod względem wody. Także takie są plany. A zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mówię, na razie ta dzierżawa jest na priorytetem dla mnie. No, tu widzicie piosek żółty. Także muszę trochę spłycić łuk, żeby go nie wyorywać za dużo. Tak to wygląda. Ogólnie jeśli chodzi o ten rok, to bardzo szybko mi zleciał, tak szczerze powiedziawszy. Ledwo co w sumie wiosna była. Ledwo co pierwszy film w zasadzie nagrywałem na YouTube'a. Z nawozów na tej działce właśnie. A teraz już listopad, zaraz grudzień i nowy rok. Także... Także szybko to zleciało dosyć.
A miałem nie pić, nie palić. S M S, gdzie ty się bawisz?
Tak się zapychało to.
Pora ziomka trochę pocieszyć, bo po raz setny zerwali. Mm. A miałem nie pić, nie palić. S M S, gdzie ty się bawisz? Widziałem wszystko, moja Warszawa. Czemu mnie jeszcze ciekawisz?
Też prawo jazdy w sumie w tym roku, no w tym roku i tak jestem zadowolony jak na ten, jak na ten rok. Co prawda miałem w planach wziąć w tym roku już tą dzierżawę, chociaż część tej dzierżawy. Bo to jest u dwóch właścicieli, cztery hektary u jednego i dwa hektary, ponad dwa hektary, dwa dwadzieścia u drugiego właściciela, więc... Ale i tak jestem na ten rok zadowolony, prawo jazdy mi się udało zrobić na ciągnik, także w przyszłym roku, znaczy w sumie za niedługo, bo już w, no, w styczniu będę mógł zacząć robić na samochód, więc na B kategorię. Także też myślę, że na wakacje y, jakąś pracę sobie znaleźć, coś takiego dorobić u kogoś na gospodarstwie, coś takiego myślę. Y, Zawsze parę tysięcy do przodu mogę wyjść, więc to będzie na, no, na rozwój gospodarstwa może szło też. E, siano będę robił w tym roku. To już na wiosnę mam plany z łąkami działać ostro. E, wapno e, siać. Łącznie na trzy hektary w tym roku, więc tak, no coś koło trzech myślę. Jakby to wszystko e, zliczył, to trójka by wyszło łąk, więc e, i od razu z, w zasadzie będę sprzedawał. Myślę, że się klient powinien znaleźć na siano, bo to teraz, zwłaszcza po takiej cenie jak my robimy i sprzedajemy, no to po dziewięć złotych za snopek nie ma problemu, żeby klienta znaleźć. Zwłaszcza, że w sumie wszystko co ten, no to są maszyny, także, bo jak i rotacyjna jest, czy przegrabiarka jest, prasa też jest, więc tutaj nie ma problemu, żeby sobie z tym działać. Też znajomy działa z sianem, tylko że na, no już teraz większą, większą skalę. Kiedyś też mu prasowaliśmy, no to miał trzy hektary łąk, tak teraz ma osiem. No i zainwestował też w swoją prasę do okrągłych. No i też sprzedaje od razu, w, od razu zawozi do klienta i, i idzie tę kasę zbić naprawdę niezłą, także jak liczyłem przy tysiącu kostek, no to no dziewięć tysięcy wychodzi, tak? Odjąć tam koszty, które są w zasadzie minimalne. No co tam, paliwo, sznurek do prasy i jakieś ewentualnie części. No i tak w tym roku, no to wiadomo, wapno i nawóz chcę tam posiać, na łąki na pewno. Ale to też nie są jakieś wielkie ilości, no to trzy hektary łąki ile mogę na nawozu posiać? Jednego baksa może? Saletry? Nie wiem zresztą, muszę się doinformować na ten temat. Gdzieś tam na internecie poczytać, ile się powinno na łąki dawać. Znaczy pod trawę nawozu. Też przydałoby się, to są, wiadomo, tutaj u nas na okolicy to są torfowe x-letnie te łąki, więc trawa tam to może mieć nawet, nie wiem, trzydzieści lat, jak nie lepiej nawet. Więc, e, no. Ale zapielęgnuje się, to powinno, powinna być git. Też mamy jedną działkę, w tym roku obsialiśmy sobie, znaczy no, no w tym roku na wiosnę obsialiśmy sobie e, trawą, w zasadzie działka dwadzieścia pięć arów, na którą e, po prostu był problem z dojazdem.
Kombajnem, bo przez podwórko, znaczy wyglądało to tak, że jak jest ta działka, to od przodu, od tyłu są domy. Przez podwórko się nie podjedzie. Od lewej, od prawej też są dwie mniejsze działki, po dwadzieścia, po trzydzieści arów, które są tam jednego właściciela. No i on zawsze pod koniec dni przyjeżdża i kosi, bo to są najmniejsze. I, no i w tamtej lokalizacji ma dwie, dwie, więc zawsze na końcu je kosi. Więc albo trzeba było przekaszać, albo coś i wiadomo. Zawsze pierdzielenie było z tym się, ale teraz jest tam łąka i jest git. Też zawsze jakiś pieniądz z tego jest. Nawet w sumie nie wiem, czy nie lepsze jest na to zboże. Chociaż tam ziemia dość dobra jest, bo czwórka, także... Ale to też... Lepiej jak jest ta łąka, szczerze powiedziawszy. Mam porównanie z tym, jak było zboże, jak jest łąka, jest o wiele lepiej. Pod tym względem, więc... No. Kurde, co... Coś się tu stało z tym fotelem, że schodzi powietrze z niego i co chwilę trzeba dopompowywać cały czas. Najgorsze, że nie wziąłem żadnej wody, także fajnie. Aj. A jeszcze jutro trzeba będzie odorać od miedzy tamtej jednej. Teraz po nocy nie będę orywał, bo jeszcze tam słup jest i lepiej po prostu za dnia to odorać i niż się teraz męczyć, denerwować niepotrzebnie, też poprzeczniaki porobić po widoku, bo tak to tutaj no. Ledy by się ogólnie z przodu przydały. Z tyłu już są, ale nic nie zrobię, nie mój ciągnik, także. Ale przydałyby się, nie ukrywam, przydałyby się. Spoko by robotę robiły. Tak z tyłu luksus jest z tymi ledami. Ciśniemy dalej. No już, myślę, że jedna trzecia tutaj została, także do dziewiętnastej, może przed dziewiętnastą powinienem się wyrobić z tym, z orką. No tak to bym jeszcze jechał te dwa dwadzieścia orać, ale no niestety nie. O, nie udało się niestety wziąć tego w dzierżawę póki co. Też nie wiem, co tam mi zasieć, bo to jest, to jest ugór, tak. Także tam Myślałem tak szczerze nad lucerną. Wiadomo, nasiono kosić, przynajmniej przez pierwszy rok. Też lucerna się dość nisko ukorzenia, znaczy głęboko w sensie ukorzenia się. Także tą ziemię w głębszych warstwach by yy, przerobiło. Tak jak mieliśmy, jeszcze jak mieliśmy bydło, to mieliśmy posiane lucernę na jednej działce, a w sumie na najlepszej ziemi, bo tam jest od trójki po czwórkę. Więc yy, pszenica później po tej lucernie, no sypała, co, co mogę powiedzieć, sypała naprawdę dobrze. Koło siódemki plon wyszedł, więc chyba koło siódemki, tak mi się wydaje. Przynajmniej no patrząc po przyczepach, ile tego było i po zbiornikach w New Hollandzie. A zbiornik gdzieś miał tam trzy tony, więc tam jest hektar trzydzieści chyba, trzydzieści cztery dokładnie. Także tam ponad dwa zbiorniki sypło z tego kawałka, także no te w okolicach siedmiu ton pszenica sypała wtedy nam. W tym roku też jest pszenica tam po owsie i po łubinie, więc no łubin dobrze, pod, przed, jako przedplon na pszenicę. Po grochu też wiem, że dobra pszenica wychodzi, także po rzepaku mam w planie posiać, e, może nie zebrać, chociaż jak się uda, to może i zebrać. Od razu wjechać uprawką, e, nawet bezorkowo. E, zasiać groch na tej działce. Jeśli się uda, to zebrać, jeśli nie, no to po prostu zrobić z tego poplon i... Znaczy no, przytalerzować, zaorać i posiać pszenicę na tym. Powinna być pszenica w miarę względna tam. Tam zresztą co roku, znaczy no, jak siejemy tam pszenicę, to tam wychodzi zawsze, także ziemia tam jest dobra, tam nie licząc jednej górki, gdzie jest piach, no to jest na całości czwórka. Więc yy, no my mamy tak właśnie na gospodarstwie pół takiej ziemi, pół takiej, no. Trzy działki mamy gdzieś piachu, trzy działki mamy yy, no czwórki. Także tak to wygląda. Powoli do przodu. Też plany ja mam przynajmniej na gospodarstwo. Mi się tutaj świetnie robi. Lubię to robić, więc Chcę to rozwijać, zresztą tak jak znajomy z dwóch hektarów, no teraz ma coś koło dychy, ponad dychę. W tym, z, no, w tym miesiącu, no miesiąc, w zeszłym październiku kupił ciągnik też Masseya Fergusona sześciogarowego trzydzieści sześć pięćdziesiąt, także już no maszyna konkretna. I też się nie dziwię, no bo jak dziesięć hektarów on renówką uprawia osiemdziesięciokonną, jeszcze bez przedniego napędu, no to też bym tak na jego miejscu postąpił, że kupił właśnie taki ciągnik większy. No już też myśląc, yy, z myślą przyszłościową, bo no sto pięćdziesiąt koni jednak to naprawdę jest dość sporo, jak na dziesięć hektarów, ale też ma plan dalszy rozwoju, także no teraz kupił co, stukonny taki, to w zasadzie niewielki przeskok pomiędzy renówką a takim stukonnym, na przykład takim sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Tym by się różnił, że miałby dwadzieścia koni różnicy, no i przedni napęd. No i może trochę więcej komfortu, bo renówka z lat osiemdziesiątych, dokładnie nie wiem jaki model, starsza na pewno, sześćset pięćdziesiąt jeden chyba? Bodajże. A nie dam sobie ręki uciąć. Wiem, że sto, wiem, że osiemdziesiąt koni ma, no i osiemdziesiąty tam któryś rok jest. Tyle wiem. Ale oczywiście sprzedawał jej nie będzie, no bo jednak ciągnik przydatny, no bo tura ma też pod, czy to opryskiwacz, czy to rozsiewacz w przyszłości jakiś większy się nada. No, a co do tego sorga, problem jest taki, że trzeba będzie cienko rozsypać na klepisku, także no w tym roku będzie ciekawie z magazynowaniem zboża, bo mamy i rzepak, pszenicę, żyto, no i jeszcze to sorgo. To sorgo, dajmy na to, że z tego kawałka by wyszło średnia sześć ton z hektara, no to mamy prawie dychę sorga. Do tego rzepaku niech sypnie, nie wiem, pięć ton. pięć ton niech sypnie rzepaku.
Do tego pszenicy niech wyjdzie też piątka z hektar. No to jest kolejne dziesięć ton pszenicy i jeszcze tego żyto. Na pewno trzeba będzie też sprzedać żniwa, to jest nieuniknione. Eee, pszenicę można zawsze sypać w baksy i pod wiatą trzymać. Mówię, <clears throat> mamy trzy klepiska w zanadrzu, także na dwóch na pewno będzie musiało być sorgo. Jeśli będzie sypał, to sześć ton oczywiście. Jeśli mniej, no to na jednym się zmieścimy, ale no w tym roku chciałbym jak najwięcej zmagazynować, bo no, ceny idą w górę. Tak jak pszenica już teraz chyba po tysiaku jest. Eee, żyto nie mam pojęcia. Też ogólnie to żyto... Też chciałbym coś innego siać, ale zbytnio nie mam pomysłu co siać na tych słabszych glebach. Może pszenżyto? Choć pszenżyto to też takie... Dwa... No nie no, może pszenżyto faktycznie by posiać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mówię, to sorgo jak wypali, no to w przyszłym roku jest taki plan, że... Znaczy jeszcze bardziej przyszły, bo przyszły to będzie dwa tysiące dwudziesty piąty, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym, żeby posiać sorgo na dwóch, no dwa hektary ponad. dwa dwadzieścia. Też piachu, znaczy no, jedna działka jest od czwórki do szóstki hektar, a druga no to sama piątka jest. Hektar dwadzieścia, także tą co orałem pod żyto. Gdzie był film i talerzowałem z ten poplon. Jak ten materiał, żeby w ogóle za długi ten vlog nie wyszedł, tak szczerze powiedziawszy. Także chyba się będę już żegnał z wami do następnego vloga, który nie wiem kiedy się pojawi, tak szczerze powiedziawszy. Może z nawozów, ale nie obiecuję. Ewentualnie z jakiejś takiej innej akcji typu, nie wiem, las. Zobaczymy. No i w sumie w tym vlogu to by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnym. Pamiętajcie o subskrybowaniu, o zostawieniu łapki w górę.